Dzień dobry kochani, w sobotę ruszamy z nowym vlogem. Tak jak Wam mówiłam, jestem dzisiaj cały dzień sama, bo Jarek jest w pracy. E, miała być, słuchajcie, piękna pogoda w weekend. Jak sprawdzałam wcześniej, miała być piękna pogoda. Myślałam, że wyskoczę w stroju kąpielowym, poopalam się trochę, no ale niestety nie. Jak widzicie, mam długi rękaw. E, nie jest zimno w sumie, bo jest szesnaście stopni. E, słońce co jakiś czas próbuje się przebić przez chmury. E, no i wieje taki wiaterek chłodny, więc no absolutnie na strój kąpielowy to nie jest pogoda. Nawet jak dla mnie na krótki rękawek, bo jak wiecie, jestem ciep- ciepłolubna i lubię bardzo, jak jest ciepło, więc teraz w tym długim rękawie jest mi w sam raz, ale na krótki też by mi było zimno, więc no niestety nie będzie opalania dzisiaj. I ogólnie dzisiaj, na dzisiejszy dzień nie miałam żadnych planów konkretnych. Oczywiście standardowo jest sobota, więc dzień sprzątania. Także myślę, że zaraz się zabiorę za sprzątanie i będę miała z głowy. I a propos sprzątania, chyba Wam wspominałam wczoraj albo przedwczoraj, że miałam w planach, żeby skupić się na kuchni bardziej, tak ją dokładniej wysprzątać. Ale przyznam się Wam szczerze, że nie chce mi się dzisiaj. I stwierdziłam, że skoro mi się nie chce, to nie będę tego robić, po prostu posprzątam normalnie i tyle. E, może za tydzień mi się zachce. Zobaczymy. E, natomiast jeszcze, słuchajcie, chciałam nagrać Wam test podkładu, bo mam podkład, którego jeszcze nie używałam i który czeka na test i wiecie, sama już jestem ciekawa, jak on się sprawdzi. Ehm, ale też mi się nie chce, słuchajcie. Nie chce mi się, chcę mieć taki po prostu luźny dzień e, i bez makijażu. Nie chce mi się w ogóle malować, dlatego właśnie jestem bez makijażu. I stwierdziłam, że z tym testem jeszcze poczekamy. A w sumie tak sobie myślę, słuchajcie, że ja mam chyba dwa podkłady, których jeszcze nie używałam, bo miałam nagrać test. Tak mi się coś kojarzy, ale nie wiem, czy dobrze kojarzę. E, muszę to sprawdzić. E, tak, słuchajcie, ubrałam długi rękaw. Dzisiaj właśnie ubrałam tą sukienkę, którą dostałam na walentynki od Jarka, nie wiem, czy pamiętacie. E, zakupiłam sobie jedną sukienkę żółtą i jedną chciałam od Jarka na walentynki, sama ją sobie wybrałam, ale jak ona przyszła, okazało się, że to nie do końca jest sukienka, przynajmniej według mnie. Może gdyby był większy rozmiar, byłoby ok, ale powiem Wam, że rozmiar brałam ten sam, o ile dobrze pamiętam, co tej żółtej sukienki. I sukienka żółta, już miałam ją ubraną, jest świetna po prostu. Bardzo wygodna, bardzo fajnie wygląda. Natomiast to, no to bardziej dla mnie jest albo taka dłuższa bluza, albo tunika do leginsów, tak jak teraz akurat mam. Ona się tak, słuchajcie, prezentuje. E, Tutaj ma kieszenie, więc jest fajna pod tym względem, no ale niestety jako sukienka jest za krótka. Tym bardziej, że wiecie, jak chodzimy czy coś robimy, to ono tak się podnosi. Tutaj też się nam to wszystko tak na brzuchu zbiera, więc to nie wygląda fajnie. E, tak więc ja to bardziej do leginsów niż jako sukienka. A szkoda, e, bo fajna by była taka sportowa sukienka, no ale niestety, może jeszcze trafię taką. E, natomiast ta może by była dobra, gdyby nie była właśnie, e, gdyby był większy rozmiar. No więc ruszamy, kochani, z kolejnym dniem i właśnie sobie tak pomyślałam, że fantastycznie jest rozpocząć vloga na tle śmietników. Czemu by nie? Posprzątałam mieszkanie, ale tak jak mówię, kuchnię nie sprzątałam jakoś dokładniej. I mm, zaraz muszę tylko umyć podłogę w kuchni i podlać kwiaty. I słuchajcie, właśnie odkryłam, że był dzisiaj listonosz, o czym nie wiedziałam i Przyniósł mi dwie paczuszki znowu. E, ja się domyślam, co jest w środku, bo już tam wymacałam, ale zaraz otworzymy razem. I słuchajcie, niestety, ale kolejne awizo. Tak. E, z tego co widzę, to listonosz był jedenasta pięćdziesiąt, czyli ja byłam w ogrodzie wtedy. Tak, bo ja koło tej właśnie godziny byłam w ogrodzie. Ale w ogóle powiem Wam, że muszę sprawdzić, czy nasz dzwonek działa, bo nie słyszałam, żeby ktoś dzwonił. Chociaż wiecie, byłam na ogrodzie, to mogłam nie słyszeć. Ale muszę sprawdzić, bo my mamy dzwonek na baterię. Nie używamy tego, co tutaj był w domu, tylko mieliśmy wcześniej takie inne na baterię, potem jeszcze jeden mieliśmy. W końcu teraz mamy już też na baterię. I on w sumie się sprawdza najlepiej z tych wszystkich, które były. Zresztą ja chyba o tym Wam wspominałam. No więc jedna paczka jest do odebrania, także będę musiała znowu przez internet zamówić, żeby przyszło drugi raz. Aha, i a propos wczorajszych paczek, które doszły, e, znaczy nie doszły, są na poczcie z powrotem, to wyjaśniło się, słuchajcie, że te paczki dwie są, to jedna jest dla mnie, druga dla Jarka, bo Jarek też coś tam zamawiał i wczoraj, tak jak wam mówiłam, jedna paczka przyszła do niego, a on dostał maila jeszcze potem, że druga też już jest dostarczona i jak wszedł na stronę właśnie poczty, to okazało się, że ta paczka jest na poczcie, więc pewnie ta druga to jest dla niego. No a ta, ja się domyślam, co to jest, bo one są za duże do skrzynki, więc ja się domyślam, co jest, bo były takie dwie paczki, które mogą być spore. Także myślę, że dopiero zobaczycie w przyszłym tygodniu, bo tamtą zrobiłam, słuchajcie, tamte paczki, co są na poczcie, zrobiłam, żeby jeszcze raz przyszły, zostały dostarczone. To na poniedziałek, słuchajcie, dostawa. Także byłam w szoku, że tak szybko, bo naprawdę liczyłam się z tym, że poczekam kilka dni, a tu proszę już w poniedziałek, więc zaraz będę robiła tą e, paczkę też, może uda się też na poniedziałek. Także tak, otworzymy zaraz te paczuszki. Ja, słuchajcie, idę coś chyba zjeść, bo troszkę zgłodniałam. Nie umyłam jednak podłogi w kuchni, słuchajcie, bo zadzwoniłam do babci i połączyłyśmy się też z mamą i gadałyśmy sobie w trójkę. Tak ostatnio właśnie wpadłam na pomysł, że e, możemy w trójkę przecież pogadać sobie. I tak, wiecie, każdy z nas siedzi w domu, więc to jakaś rozrywka. E, ale słuchajcie, jeżeli chodzi o tą paczkę, która jest na poczcie, e, zrobiłam, żeby przyszła do nas, do, żeby została dostarczona do nas kolejny raz, ale niestety na poniedziałek już się nie udało tego zrobić i jest na wtorek. Także dwie paczki na pewno przyjdą w poniedziałek. Co prawda, tak jak mówiłam, jedna jest dla mnie, druga dla Jarka i druga we wtorek. Oprócz tego pewnie inne też przyjdą, także myślę, że w kolejnym vlogu będą znowu paczki. A dzisiaj, tak jak mówiłam, dwie paczki przyszły i zaraz zobaczymy, co jest w środku. Chociaż ja, tak jak mówię, już się domyślam, co, bo wymacałam. Słuchajcie, ja już te paczki otworzyłam. Tutaj mam nożyczki, wiecie, żeby było łatwiej. Zaczniemy od tej małej paczuszki. I tutaj, słuchajcie, mamy, nie wiem w sumie jak to nazwać, e, takie preparaty na mole do szafy. Ja już takie mam obecnie teraz, tylko że już wiadomo się skończyły. E, I zakupiłam ponownie te same. Kiedyś miałam inne, z których też byłam zadowolona, rzeczywiście tych moli nie było. Z tych również byłam zadowolona, dlatego wzięłam drugi raz te same. E, I one tutaj sobie po prostu macie taki, um, takie kółko, na którym zaznaczacie, kiedy powinny być wymienione. I one, słuchajcie, z tego co pamiętam, albo sześć miesięcy, albo pięć miesięcy.
Mm, pięć miesięcy, tak. Czyli po prostu od momentu włożenia do szafy pięć miesięcy tutaj zaznaczacie, kiedy wymienić. Tak jak akurat te, które mamy teraz, no to w kwietniu powinny być wymienione, dlatego kupiłam osiem, bo mamy dwie szafy. I słuchajcie, oni zawsze też kartoniki Wam przysyłają właśnie złożone. Tak to się prezentuje. Powiem Wam, że mocny zapach, nawet przez opakowanie czuję. Ale dobra, to jest pierwsza paczka, a druga paczka, słuchajcie, ta e, większa. To jest, słuchajcie, taki segregator, zeszyt, nie wiem jak to nazwać. E, w środku z foliami. Tutaj jest sześćdziesiąt kieszeni, sto dwadzieścia stron. E, I ja to, słuchajcie, kupiłam z zamysłem właśnie albumu na zdjęcia, bo mamy sporo zdjęć właśnie takiego dużego formatu. I po prostu one są w jakiejś teczce tam schowane, wiecie, a no ja bym wolała, żeby były w albumie, żeby też się nie niszczyły. E, I szukałam właśnie albumu na eBayu, tak jak Wam mówiłam. Nie znalazłam żadnego takiego, który właśnie by miał takie duże, e, taki właśnie duży format. Były różnego rodzaju i mniejsze, i większe, ale nie takie jak my szukamy. I stwierdziłam, że może byśmy wzięli e, po prostu segregator i folię tam wsadzili i tyle, tak? E, tylko też nie chciałam dużego segregatora, tylko mniejszy i zaczęłam właśnie szukać segregator. I powiem Wam, że wyskoczyło mi coś takiego i powiem szczerze, że to jest chyba lepsza alternatywa. To nie jest za, za grube, jest takie wąskie, więc akurat na, myślę, album. E, okładka jest taka, no, plastikowa. I tutaj od razu w środku mamy już folię. W sumie nie wiem, jak te folie wyglądają, ale otworzę i zobaczymy. E, no i były różne kolory. Ja natomiast zdecydowałam się na taki klasyczny czarny. O. I teraz tak, folie rzeczywiście się otwierają od góry, tak jak normalne folie. E, tylko że już po prostu na stałe tu są. Ale powiem Wam, że folie nie są jakoś specjalnej jakości. Ale w sumie na zdjęcia może być, w końcu nie będziemy tego codziennie oglądać, tak? Tylko raz na jakiś czas albo komuś się pokaże. A tutaj ogólnie jest napisane e, lekcja i numer, czyli to jest bardziej do szkoły. E, no ale myślę, że to jest fajna alternatywa, jeżeli nie możecie znaleźć albumu na duże zdjęcia. No więc to są paczki z dzisiaj. E, tak jak mówiłam, trzy są na poczcie, znaczy dwie, bo jedna jest Jarka. Na poczcie, także dopiero w przyszłym tygodniu. No i myślę, że w przyszłym tygodniu jeszcze inne paczki przyjdą, bo jeszcze tego trochę jest. Przyszłam sobie trochę, słuchajcie, na ogród, a tu zrobiło się ciemno. Znaczy nie jest jeszcze tak w stu procentach ciemno, bo ja jeszcze wszystko widzę, ale do nagrywania to jest jednak za ciemno. Patrzcie, niebo jest takie. Także... No ale słuchajcie, doświetlam się światłem w kuchni. I powiem Wam, że zrobiło się dużo cieplej niż było. Nie ma tego wiatru już, co był. Jest tak cieplej. Zobaczmy, ile jest stopni.
czternaście, więc nie jest źle. Może jutro będzie piękny dzień. Zobaczymy. Bo powiem Wam, że później, tak jak um, rozmawiałam z, właśnie z mamą i z babcią, to wyszło słońce i słońce było cały czas. Więc może jutro będzie pięknie. Zobaczymy, ale dobra, słuchajcie, chciałam Wam coś powiedzieć. E, pamiętacie, jak mówiłam Wam, że w maju mamy lecieć do Polski i że odwołali nam powrotny lot z Polski. Em, I ja mogłam się starać tam o zwrot kosztów i tak dalej. Ja oczywiście to zrobiłam i w tym mailu było napisane, że mam dwie opcje. Albo mogę przelać te pieniądze na konto Wizz Air i dostać dwadzieścia procent rekompensaty jakby, e, albo przelać po prostu na konto bankowe już bez tej rekompensaty. No i ja stwierdziłam, że ja wolę mieć te pieniądze na koncie moim, e, bo wiecie, no mogę je wykorzystać w jakiś sposób, a tak no to mam tam tylko na koncie Wizz Air na, wiecie, bilety mogę wykorzystać w ciągu dwóch lat i tak naprawdę, wiecie, no nie korzystać z tych pieniędzy jakoś inaczej. E, no i słuchajcie, ja to zrobiłam, ale na początku w ogóle wyskoczyło mi, że e, najpierw muszę je i tak przelać na konto Wizz Air, a dopiero potem na konto bankowe. Też tak zrobiłam. E, no i dobra, pieniądze już wpłynęły, wszystko super fajnie, ale za Chiny Ludowe nie mogę ich przelać na konto bankowe. E, jak już wysłali mi maila z potwierdzeniem, że dostanę ten zwrot, to na dole był link, w którym miałam wejść, żeby zrobić jakby te, ten przelew taki. I słuchajcie, no co wchodzę w ten link, to jest po prostu jakiś błąd, wyskakuje i nie mogę tego zrobić. E, I czytałam też na różnych forach w internecie i powiem Wam, że sporo ludzi ma ten sam problem co ja. Także masakra. Ogólnie pieniądze mam na tym koncie Wizz Air, ale nie mogę zrobić przelewu na konto bankowe. No i w tym vlogu też, którym Wam wspominałam właśnie o tym locie, mówiłam Wam, że chciałabym też, żeby nam wycofali jednak, znaczy wycofali, odwołali ten lot do Polski, no bo wiadomo, no i tak byśmy nie polecieli. E, chociażby, no wiadomo, sytuacja jest jaka jest, a poza tym w Polsce też jeżeli się przyjeżdża do Polski lub przylatuje, to trzeba odbyć dwa tygodnie kwarantanny, no a w momencie, kiedy my lecimy na tydzień urlopu, to jest niewykonalne, więc wiecie, i tak byśmy nie polecieli, ale gdybyśmy my sami odwołali loty, to byśmy musieli płacić jakieś tam kary i tak naprawdę e, tego zwrotu kosztu by nie było zbyt dużo, natomiast w momencie, kiedy oni nam odwołają, no to dostajemy sto procent, no więc wiecie, dlatego ja chciałam, żeby ten lot do Polski nam odwołali. I powiem Wam, że e, też Wam chyba we vlogu wspominałam, ale, ale nie pamiętam, więc przypomnę. W razie co. E, jak nam odwołali ten lot i Jarek wszedł właśnie, żeby sprawdzić, czy są dostępne bilety, bo słyszeliśmy, że już na maj można kupować. Okazało się, że bodajże, o ile dobrze pamiętam, od trzeciego maja można było już kupować bilety. A na ten nasz lot powrotny e, był w ogóle odwołany, bo jak my kupowaliśmy, to były trzy loty rano, po południu i wieczorem. My mieliśmy wracać tym popołudniowym, a teraz jest tylko rano i wieczorem. No. I słuchajcie, cały czas myślałam o tym, żeby odwołali nam lot do Polski. I dzisiaj, słuchajcie, dostałam maila, że nasz lot został odwołany. Tak. No i oczywiście, że mogę się starać o koszt, o zwrot e, pieniędzy, więc ym, ja to oczywiście zrobię i dlatego jeszcze się z nimi nie kontaktuję, bo jeżeli ten link, który oni mi wyślą po raz kolejny, będzie działał, no to może tam będzie cała ta suma, którą mam na tym koncie Wizz Air i będę mogła to przelać. A jeżeli dalej będzie to samo, co jest teraz, no to będę się z nimi kontaktować, bo ja chcę te pieniądze po prostu odzyskać na konto. Już bez tych dwudziestu procent. E, I jak słuchajcie, weszłam dzisiaj, żeby sprawdzić, em, czy po prostu lot odwołali nasz, czy ogólnie odwołali, to okazało się, że teraz już od dziesiątego maja mają być loty. Także zobaczymy, ale ja myślę, że póki co jeszcze loty na razie lotów nie przywrócą, więc to tak będzie, wiecie, odwlekane, odwlekane i tak dalej. No ale tak, odwołali nam loty. Ja się z jednej strony cieszę, bo tak jak mówię, dostaliśmy zwrot, znaczy z jednego jeszcze nie, ale dostaniemy zwrot um, pieniędzy w stu procentach, e, więc dobre to jest. Natomiast no z jednej strony wiadomo, jest mi żal, bo teraz powinnam już myśleć o tym, co zabrać do Polski i w ogóle jak będzie fajnie, a lipa. I rzeczywiście ten urlop miał być naprawdę bardzo, bardzo e, fajny. Ale niestety, no sytuacja jest jaka jest i na razie chyba nigdzie nie pojedzie. To by było na tyle, kochani, na dzisiaj. Dzięki bardzo, że byliście. Pamiętajcie oczywiście o śledzeniu mnie na Instagramie, a my widzimy się już jutro. Trzymajcie się ciepło, pa pa!